Czy w tym domu jest światło, czy mrok? Czy okna są otwarte, a może zakratowane? Czy pokoje są pełne ciepła, czy pustki? To, co zobaczysz, zależy od planów, które w nim zasiałeś albo zasiałaś. I paradoks polega na tym, że podświadomość jest jednocześnie twoim więzieniem i kluczem do wolności. Bo dopóki nie znasz architekta, żyjesz w domach, których nie wybierałeś albo nie wybierałaś świadomie, ale kiedy go poznasz, to możesz stać się współtwórcą. Możesz usiąść z nim przy stole, rozłożyć nowe plany i powiedzieć: zbudujmy coś razem. Ten milczący architekt to nie jest ktoś obcy, to część ciebie, głęboka, cicha, ukryta. To on pisze scenariusz twojej przyszłości. Ale scenariusz nie jest skończony. Możesz wejść do tej ciszy i dać mu nowe słowa, nowe obrazy, nowe marzenia. Życie nie jest przypadkową improwizacją.